No właśnie, to co, każdy będzie coś pisał? Wygramy tą grę. Bo idealnie leci bus.
Dobrze.
To jest ta gra.
Spróbujemy.
Już sobie zaznaczę balkon nawet.
A ja zaznaczę sobie swój domek.
Ale fajne jest to jeżdżenie, mi się podoba.
Tak.
Ciekawe, kiedy na przykład będę jeździł na tym placu i robił jakieś rzeczy. Kiedy ty miałeś?
Ja miałem gdzieś po 20 jeździe gdzieś.
Jej!
Dopiero.
Mieć 20 jazd? A po ile czasu miałeś taką jazdę? Ile lecę?
Godzinę.
A, godzinę, bo ja na przykład mam czasem po dwie. A tak przeważnie mam po półtorej.
Nie, to ja miałem zawsze po godzinie.
Gościu, idź z mojego domu. No nie, ale nie fart, apteczka. No nie wiem, czy mieć jazdy po godzinie tylko?
Tak. W sensie, no wiadomo, że czasem jakby miałem też dwie naraz.
To
Ale no po prostu jakby...
przeszukuję. Ej, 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 zobacz. O fuck, w domu ten jest. Pomocy, bo ja nie mam broni.
Ja też nie mam broni.
Udało mi się. Dwóch, całą parę załatwiłem kilofami. Gościu, umiesz tak?
Jezus, gość mi wszedł.
Dobra, wiesz co, ja na razie.
Tu chyba jeszcze ktoś jest.
Chyba tak. To były jakieś boty z COVID-u. O, ktoś mi podpalił dom właśnie. O nie! Kurde. Ratunku!
Ale ten twój dom się pali.
No właśnie, ja już leżę. No już mnie nie ma.
Ja poczekam, aż się spali i ci wezmę kartę.
Ja się leczyłem. Nie wiem, kto mnie podpalił.
Spokojnie, nie będziesz długo leżał.
Gościu, to jest No dobrze, to jest dobra gra, ja mam dwa fragi.
Ja mam jeden. Cichy.pl. Przez samo H.
Może to Krzysiu?
Ale już nie żyje Cichy, więc się go nie...
Hej, daj mi tą twoją... Tam, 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 tam. Daj mi tą pompę, bo ja nie mam broni. No dobra, dzięki.
Dobrze. To masz. Poczekaj, podzielimy się. O. Tam goście.
Aha. Schowam się za... Strzelamy? Trochę daleko. Oni tam się w ogóle biją, można by do nich podejść od tyłu.
Możemy do niego. Tak właśnie próbuję zrobić. Oj. Tam są we dwóch.
Aha.
Myślisz, że oni nas widzą, czy nie?
Chyba nie. Rzucę im granata. Wow, plecy!
A, oni mają tamtą skrzynię. Skrzynię, wiesz?
Wiesz co, ja mam problem, bo trochę mnie obili dość mocno.
A ja tamtego obiłem.
Wow! Shit. No jeszcze jakaś kura mnie atakuje.
Dobrze.
No skąd tu ludzie do mnie biją?
Plecy!
Aha. Super.
Dobra. Ja go na plecach załatwiłem.
Dobra, git. Fuck. Ja mam 13 HP tylko.
Ja się muszę podleczyć. Au, duże plecy! Duże plecy.
No to kurde, czekaj, bo ja jestem, też mam problem. O fuck. No.
<laughs> W sumie śmiesznie.